Dzisiaj przychodzę do Was z moim pierwszym poskładanym Gundamem, a właściwie Evangelionem. Strasznie się naszukałam tego modelu i znalazłam go dopiero w sklepie Katon, więc podlinkuję Wam go na dole. Jeśli jest jakiś model, na który polujecie, to warto tam jeszcze sprawdzić. Był to mój pierwszy model, który składałam i dopiero po fakcie dowiedziałam się, że jest to już półka średnio zaawansowana, ale bez strachu. Jeśli tak jak ja składaliście albo chcecie składać pierwszy raz, to instrukcja jest naprawdę łopatologiczna. Nie musicie znać japońskiego, nie musicie znać angielskiego. Idziecie, jak obrazki Wam pokazują. Wszystko jest bardzo jasne i bardzo czytelne, nie zgubicie się. W modelach z serii RG, czyli ten, który ja miałam, jest ponad 250 elementów, więc poskładanie tej figurki zajęło mi, 4 wieczory chyba. Naprawdę starczyło mi to na parę godzin rozrywki. I już po pierwszej chwili zrozumiałam, dlaczego jest tyle fanów składania modeli. Obcinanie tego plastiku jest niesamowicie satysfakcjonujące. Ten plastik jest taki dość miękki, fajny wydaje dźwięk, jest taki pyk. Totalny relaks. Poza tym części są odlane niezwykle perfekcyjnie, więc wszystko tutaj wchodzi na swoje miejsce, nie ma sytuacji, że coś nam nie pasuje albo musimy mocniej przycisnąć, żeby weszło na siłę. Składanie jest właściwie bezproblemowe. Można powiedzieć, że najpierw budujemy szkielet, który się rusza, a później dokładamy mięśnie, więc widzimy każdy etap powstawania figurki. No, coś niesamowitego. Model jest w pełni ruchomy i możemy go ustawić w naprawdę różne pozy. Były dołączone do niego też naklejki, którymi można go obkleić. Ja nie wykorzystałam wszystkich, bo niektóre wyglądały kiepsko, ale te srebrne wykorzystałam właściwie wszystkie. Oprócz samego modelu mamy jeszcze mnóstwo wymiennych dłoni i w moim przypadku była to jeszcze broń i platforma. I nawet dobrze się złożyło, bo trochę się bałam, że coś popsuję, coś połamię, więc na początku poskładałam sobie tą platformę, na której mi tak za bardzo nie zależało i to był dobry myk. Udowodniła mi, że wszystko jest proste i dobrze pójdzie. Mamy tutaj takie szczegóły jak załadowanie kapsuły w ogóle. No, Shinji, wskakuj. A kiedy składałam model, to z odlanego czerwonego plastiku był nawet ten jej rdzeń, który znamy z anime. Więc szczegóły, no miodzio. Obecnie Ewa 01 stoi sobie u mnie na półce i chętnie poskładałabym jeszcze coś, ale powiem Wam, że potrafi to być droga zabawa. Składaliście kiedyś jakieś Gundamy? Jesteście kolekcjonerami? Dajcie znać. Do usłyszenia.